Daleko nie uciekł.
Najciemniej pod latarnią.
Już nic nie możesz zrobić, więc daj sobie spokój.
Tak? Jesteś tego pewny?
Dzieje się dokładnie to, czego się bałeś.
A to łajdak, no.
On nam tego nie daruje do końca życia, rozumiesz?
Stasia jest córką Artura i nie pozwolę, aby twoje dzieci cokolwiek jej odebrały.
Musisz coś dla mnie zrobić.
A pan jest głuchy czy głupi?
Wyjdź.
Co ty grozisz mi? Odpuść sobie mnie!
Nelka! Dobrze byłoby się zabawić przed śmiercią.
Czas zacząć przedstawienie.
Ale ta dzisiejsza młodzież jest trudna.